Awantura w zwierzątkowie. Część druga. Burmistrz Słoń zaczyna mowę. Już się nawet podniósł z ławki, ale tylko wskazał świnkę, bo akurat dostał czkawki. Świnka wszystkim się skłoniła i powiada tak do gości. Spójrzcie na mnie, przecież jestem aż różowa od czystości. Rzekł jej niedźwiedź. Droga świnko, słowom twym wierzymy, ale daj nam dowód zalet swoich i posprzątaj ładnie salę. Z przyjemnością świnka sprząta i już z pełną szuflą leci. O, na szczęście widzę, macie jakiś wielki kosz na śmieci. Coś zrobiła pani świnko, niech cię za to piorun trzaśnie. To nie kosz był, lecz referent, który ziewał sobie właśnie. Hipopotam kicha, pluje, świnka biega jak szalona. Kurz na wszystkie leci strony, cała sala zakurzona. Poszedł niedźwiedź, przyniósł miskę i ustawił ją na stole. Nasza świnka podejrzliwie po zebranych patrzy kole. Macza palec, potem drugi, bierze ręcznik, no i kwita. Można zabrać tę miednicę, bo ja jestem już umyta. Słoń się zaśmiał i powiedział. Pani świnka niech odpocznie. Dla odmiany teraz osioł popisywać się rozpocznie. Śmiało, śmiało, bez obawy, chodź tu bliżej, ośle drogi. Jeśli jesteś taki mądry, załóż proszę na piec nogi. Patrzy osioł, piec wysoki, trzeba stół przysunąć blisko. Więc przysunął i na stole bardzo męczy się oślisko. Sapie głośno i wywija kulasami niezgrabnymi. Nagle fajt ze stołu zleciał, no i leży już na ziemi.
Wtedy słoń powiedział: Ośle, za grosz sprytu nie ma w tobie. Daj mi krzesło, to zobaczysz, jakbyś mógł poradzić sobie. Teraz podniósł się z fotela pan referent hipopotam. Wytęż rozum, mój osiołku, nowa czeka cię robota. Oto słowik i kanarek, który z nich ma głos ładniejszy? Rozsądź ich, bo się sprzeczają już od czasów najdawniejszych. Słowik, owszem, śpiewa ładnie i kanarek też nie zgorzej, ale żaden z tych śpiewaków ze mną równać się nie może. Nasz kłapouch po tych słowach skinął ręką dumnym ruchem i zaryczał przeraźliwie burmistrzowi tuż nad uchem. Wtem słoń krzyknął. Ośle, świnko, to z waszego jest powodu, więc zarządzam, byście zaraz wyszli z sali do ogrodu. Tam czekajcie, aż komisja na podstawie waszych czynów będzie mogła wam oznajmić wynik tego egzaminu. Oto już komisja siedzi przy podłużnym wielkim stole i już toczą się obrady w tym szanownym wielce kole. Po godzinie nasi radcy z marmurowych zeszli schodów i poważni, uroczyści idą prosto do ogrodu. Nagle rzecze hipopotam. Cóż to znowu? Spójrzcie sami! Jakiś głuptas wszystkie kwiaty powyrywał z korzeniami. Patrzy burmistrz, patrzy niedźwiedź. Ma pan rację, rzeczywiście. Ziemia wszędzie rozkopana i zerwane leżą liście. Idą dalej, a to osioł tak się pięknie zachowuje, że na klombach i zagonach ziemię sobie rozgrzebuje.
Ej, mój panie, co pan robi? Osioł podniósł łeb swój wielki. Szukam, rzecze, gdzie tu rosną przysmażone kartofelki. Ryknął śmiechem hipopotam. Kot za brzuch się także złapał. Niedźwiedź mówi: a to chłoptas, a to osioł, a to gapa. Ale gdzie jest pani świnka? Świnko, świnko! Niedźwiedź woła. Jestem, rzekła, wstając z rowu, cała czarna niby smoła. Burmistrz pyta przerażony. Może stało się coś złego? Katastrofa czy wypadek? Świnka na to. Nic takiego. Przecież salę wam sprzątnęłam, pracowałam w czoła pocie. No więc chciałam się przedrzemać, oczywiście w miłym błocie. Ośle, świnko, słoń powiedział, sprawa jest już rozpatrzona. Prośba co do zmiany nazwisk raz na zawsze odrzucona. Nie pomogą wasze chęci i zamiary wasze wzniosłe. Niechaj nadal pozostanie świnia świnią, osioł osłem.